Wstawaj, Mela! Szkoda dnia! Dziś jest twój szczęśliwy dzień. Nareszcie będziesz mieć rodziców. Wiem, że od zawsze chciałaś mieć dużą rodzinę. Poważnie, panie James? To prawda? Szybciej! Nie mogę się doczekać, kiedy ich poznam. Gdzie oni są? Nikogo tu nie ma. O rany! Moi rodzice mają prywatny helikopter? Witaj w swoim nowym, bogatym życiu, Melania. Melania adoptowała para milionerów, państwo Rich. To twój nowy dom, kochanie. W tym domu jest tyle pokoi.
Mhm.
Pokój dla zwierząt. Wow! Rozejrzę się. O rany, tu jest prawdziwe zoo. Tyle zwierząt widziałam tylko w telewizji. Później nakarmisz żyrafę. Zobacz teraz pokój zabaw. To się nie dzieje. Mój własny lunapark? Musimy ją uratować. Melania, później się pobawisz. To jeszcze nie koniec wycieczki. Ach, to nie jest dobry pomysł. Hej, wyłaź. Zajęte. Ups, przepraszam. Nie wiedziałam, że to łazienka. Ale wtopa. To twój pokój. Zobacz. O rany, nie mogę w to uwierzyć. Mam własny pokój. Nasza księżniczka? To takie słodkie. Melania marzyła o tym przez całe życie. Ach, kochanie, nasza córeczka chyba jest w pokoju księżniczki. Aha, więc to tak. Czy ten mały stworek to księżniczka? Tak, i to jej pokój. Dla ciebie mamy królewskie łoże. Chyba sobie jaja robicie. Księżniczka będzie tu siedzieć i pilnować Melanii. To zbyt dobre, żeby było prawdziwe. Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. Pierwszy obiad w nowym domu.
Mhm.
Oczywiście Melanie przywykła do takich luksusów. Spójrzcie na ten ogromny stół. Uff, wybór jest ciężki. Biedactwo. Sama nie wie, co robić. Hej, Melania, to twoja mama.
Mhm.
Możesz zjeść to, na co masz ochotę. Te wszystkie potrawy zostały przyrządzone dla ciebie. Widzisz? Ja też jem. Pycha! Moi rodzice są tacy kochani.
Mhm.
Zobaczmy, co my tu mamy. Czegoś takiego w życiu nie widziałam. Ładnie pachnie. Tak właściwie to nie. Dziękuję. A, kurczak? Nie, w sumie nie mam ochoty.
Hmm.
Hmm, to dziwne. Myślę, że jest smaczny. Już wiem, już prawie. To Nutella! Od zawsze chciałam jej spróbować. Jesteście najlepszymi rodzicami na świecie. Jak ładnie pachnie. Nie mogę się oprzeć. Nasza córeczka jest taka słodka. Wiecie, co sprawiłoby, żeby była jeszcze szczęśliwsza? Co? To wszystko dla mnie? Niech mnie ktoś uszczypnie.
Hmm.
Ja chyba śnię. Uważaj, Melania. Nie spiesz się. Co za aniołek.
Jak miło jest zasypiać w domu. O nie, to potwory! Biegną za mną! O, o, nie podoba mi się to. Pomocy! Pomocy! Jest tu kto? Dalej, musimy się stąd wydostać. Tatuś na pewno poradzi sobie z tym potworem. Na pewno nic sobie nie wyobrażałaś? Co jest, kochanie? Bierz go! Chyba mamy kłopoty. Kochanie, dzwoń po posiłki. Halo, ochrona? Jesteśmy w jakimś koszmarze. Nie martw się, skarbie. Już nie musisz niczego się bać. Ci kolesie wszystkim się zajmą. To najlepsi z najlepszych. Ochronią cię. Dobranoc, maleństwo. Mamusia i tatuś są z tobą. Chyba potwór się wystraszył. Melania lubi pomagać rodzicom w domu. Ups, chwileczkę. Wow, nie ma tu nikogo? Zobaczmy, co tu mamy. Zobacz, złoty puchar. To jest warte fortunę. A ten naszyjnik? Jak ktoś mógł go wyrzucić? Może to był wypadek. Powinnam wziąć go do domu. Kochanie, co ty tu robisz? Stój natychmiast. Ale to nie wygląda jak śmieci. Skoro nalegacie. I nigdy więcej tak nie rób. Zeszłoroczne rzeczy lądują w śmieciach. Może odnowimy nasz rodzinny album? Mama i tata chcą zrobić wspólne zdjęcia. Wszystko musi być idealnie. To nasza pierwsza fotosesja z Melanią. Spójrzcie w obiektyw i uśmiechnijcie się. Hmm, coś jest nie tak. Może powinna założyć coś bardziej wyjściowego. Naprawdę tak myślicie? Ale ja nie mam nic innego. Naprawimy to. Teraz jest o wiele lepiej. Chwila, to chyba nie jest wystarczająco szykowne. Dodajmy tu coś. Wow, niezły naszyjnik. O rany, chyba nie dam rady. Ups, chyba trochę przesadziliśmy. Przedstawiamy najgorętszy trend roku. iPhone trzynaście.
Hmm.
Wow, ten telefon super wygląda. Ma osiem kamer i jest jak aksamit. Na pewno nie będę go mieć. Mój stary telefon nie jest zły, ale guziki prawie zniknęły. I aparat nie działa. Co mogę zrobić? Co tu robisz, kochanie? Możesz z nim pływać. Działa zawsze i wszędzie. Smutno ci, bo takiego nie masz? Dla rodziny Rich to nic wielkiego. Kupuję ten model. Oczywiście, pani Rich. Ten ekskluzywny telefon jest dla pani. Jak to możliwe? To magia czy co? Moja dziewczynka nie może nigdy się smucić. Ręce mi się trzęsą. Czy to naprawdę się dzieje? Powieszę go, ale nie mam na czym.
Hmm.
Melania, jesteś taka śmieszna. Weź tą torebkę. Teraz możesz nosić w niej telefon. Czy nie jest szykowny? Ach, jest niepoprawna.
Biuro tatusia jest takie duże. Jest tu tyle do zrobienia i do zobaczenia. Tak to jest być szefową? A co to? Retrozegar? Uwielbiam obrotowe krzesła. Jakie ciekawe pudełko. Co jest w środku? Chyba widziałam takie w szpiegowskim filmie. Mogę je otworzyć? O rany, udało się! To była łatwizna. Czy mamie i tacie będzie przeszkadzało, jeśli zrobię łańcuch? Oczywiście, że nie. W końcu jest tu sporo papierów. Czas leci, kiedy dobrze się bawisz. Najlepsza rodzina ever. Nie jest słodko? Ach, idą moi rodzice. Niespodzianka! Melania! Źle się czuję. Chyba mama nie doceniła jej wysiłku. Ale tatuś zawsze ma lekarstwo. Melania nie spodziewała się takiej reakcji. Kochanie, to nie był dobry pomysł. Jesteśmy bogaci, bo oszczędzaliśmy pieniądze. Chyba tatuś ma prezent dla swojej córeczki. Wow, mogłabym zrobić z tego domek. O nie, ona znowu swoje. Melania ma dziś lekcję szycia. Okej, tego nie potrzebuję. Ani tego. Tatuś przyszedł. Zgadnij, kto to? To tata. Co tam robisz? Łatki dla mojego misia. Muszę go trochę podreperować. Przyszyję tu łatkę i będzie jak nowy.
Mhm.
Melania, mam lepszy pomysł. Daj mi misia. Nie mogę w to uwierzyć. Tak bardzo się starałam. Jaka szkoda. Ach, co to było? To jakaś gigantyczna pluszowa chmura. Tatusiu, to dla mnie? Tak, kochanie. To twój nowy przyjaciel, misio. Hej, Melania, ale ja dziś nie mam urodzin. To najlepszy prezent ever.
Mm.
Kto nie lubi rysować? Melania to uwielbia. Co teraz rysuję? To rodzinny portret. Mam nadzieję, że mamie i tacie się spodoba. Tatusiu, zobacz, co narysowałam. To ty. Jakie to słodkie. Wiem, gdzie go powieszę.
Mhm.
Nasza rodzinna galeria ma jedne z najlepszych obrazów na świecie. Są warte dużo pieniędzy. O rany, ten dom jest jak muzeum. Moi rodzice muszą naprawdę kochać sztukę. A to miejsce jest idealne na twój rysunek. Jest cenniejszy od wszystkich innych. Jest bezcenny. Wszystko zrobione z miłością jest od tego lepsze. To dla mnie zaszczyt. O, za co to? Nagroda? Sporo tego. To prawdziwe arcydzieło. Melania właśnie wpadła na jakiś pomysł. Wiesz, mam też inne rysunki. I wszystkie są bezcenne. A to mój pierwszy sketch. Pan Rich oczywiście się tego nie spodziewał. Melania, nie zrozumiałaś. Ach, ty mała łobuziaro. Weź wszystko, a ja wezmę to ze sobą.
Aha.
Melania chce oddać wszystkie swoje pieniądze na sierociniec.
Inne dzieci bardziej ich potrzebują. Zobacz, kochanie, nasza córeczka ma takie dobre serce. Chyba wiemy, co zrobić. Czy to nie wspaniałe? To nasze dzieci. Teraz nie tylko Mela ma rodzinę. Wszystkie dzieci z sierocińca są częścią rodziny Rich. Rodzicielskiej miłości wystarczy dla wszystkich. A teraz zróbmy sobie rodzinne zdjęcie. Cheese! Podobała Ci się nasza nowa historia? Myślisz, że Melania dogada się ze swoim nowym rodzeństwem? Daj nam znać w komentarzach. Subskrybuj nasz kanał, lajkuj ten filmik i klikaj dzwonek. Nie przegap nowych filmików o różnych rodzinach na naszym kanale.